Jest moc! 5 minut i karp. Luty. Który jest dzisiaj luty? 24 luty? Tłusty czwartek jest. Mamy tłustego karpia. <laughs> Przygotować cały zestaw. O, już branie miałem. Patrzcie, branie. Patrz, patrz, patrz. Zostaw, zostaw.
Patrz, patrz, co się dzieje, nie?
Już mamy karpia, kurde. <laughs> Widziałeś to?
Niech się wam lepiej Kamil pochwali, bo on to zawsze wszystko psuje.
Marcin, no chciałem ją zanurzyć.
Chciał dać jej się wody napić, tak do mnie powiedział. Czajcie to?
<laughs>
Chciał się dać rybie wody napić. No przecież jak można się dać rybie wody napić?
I uciekła mi. <laughs> Mamy rybkę, mamy rybkę, ulala, ulala.
Dobra, dawaj na matę.
Cześć wam wszystkim, witam was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Znajduję się na żwirowni i mam zamiar zapolować na karpie. Żwirownia znajduje się w Gorzuchowie. Jak możecie zobaczyć, tak właśnie wygląda za moimi plecami. A ja czekam jeszcze na Marcina i z Marcinem rozpoczniemy dzisiejsze połowy. Jeden zestaw dzisiaj na klasyka, drugi zestaw na metodę. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. No liczę bardzo na karpia. Słyszałem, że w tamtym tygodniu udało się tu odłowić 10 sztuk jednemu wędkarzowi. Widziałem zdjęcia, a więc będę starał się na nie zapolować. Z tego co wiem, znajduję się na głębszej wodzie, a głębsza woda jest wzdłuż właśnie tego brzegu, czyli skarpy, i tam postawię moje zestawy. Mam jeszcze dzisiaj do zrobienia wędkę Daiwa Enzon na dystans 3,96. No i muszę ją dzisiaj uzbroić, żeby była gotowa do strzałów. Więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będziecie się miło z nami bawić. Powoli się będę rozkładał, a niedługo pojawi się tutaj Marcin.
W sumie stanowisko już jest gotowe, teraz należy tylko przygotować trochę zanęty. Method Mix, truskawka, pelet 2 mm z zanętą na metodę, a do klasyka jeszcze nie wiem, co namieszam, zobaczę, co tam mam ciekawego w samochodzie. Zacznę od namoczenia peletu. Jest to Optimal Bites, pomarańcza, czekolada. Tym razem będzie słodkie, połączone z jakimś tam neutralnym zapachem. Oczywiście połączę to z zanętą Feeder Bites na leszcza. Bardzo gruba frakcja. Jest ten zapach taki neutralny, kukurydziany, zboża, jakieś pszenice, bobik. Tutaj są jakieś kuleczki. Myślę, że takie połączenie będzie odpowiednie, a już sprawdziłem do metody właśnie tą zanętę. Bardzo dobrze się klei, więc namoczymy zanętę, namoczymy pelet, wymieszamy to razem i damy do pojemnika. I przyjechał do nas Marcin. Siemanko.
Siema.
Co tam przygotowujesz?
Pierwszą mieszankę robię 1 do 1. Z tego względu, że jesteśmy na komercji, a tu lubią pobierać pokarm. Czyli daję GST Trapper, około pół litra, około pół litra greeny, mieszam to, dodaję pinkę, troszkę białego. A na drugim klasyku będę miał samą ziemię Z dodatkiem pinki i białego. A w trakcie będę widział, co się dzieje, więc będę wiedział, czy coś mam dodać, czy nie.
I mówiłeś, że będziesz mnie podglądał, jeśli ruszy coś na metodę, to przerzucisz się na metodę.
No, to wtedy jedną, a klasyka nigdy nie pozostawię.
No ja też będę jedna klasyk, druga metoda dzisiejszego dnia.
Także zobaczymy co. Myślę, te leszcze są już tu aktywne, ale ja bardziej liczę na te karpie, żeby w końcu wyjeżdżały.
No przydałyby się pierwsze karpie jakieś. Jak widzicie, Marcin przesiewa sobie zanętę, niech se tam przesiewa. Ja już pierwszą wędkę zarzuciłem. I będę teraz szykował drugą. Tu trzeba dość daleko rzucać w tym momencie, żeby dostać się do dołku, który znajduje się tam jakieś 60 metrów przed nami. Więc Daiwa Enzon na klasyku dzisiaj pójdzie. Tylko muszę nawinąć plecionkę, zrobić strzałówkę i przygotować cały zestaw. O, już branie miałem. Patrzcie, branie. Patrz, patrz, patrz. Zostaw, zostaw.
Patrz, patrz, co się dzieje, nie?
Już mamy karpia, kurde. <laughs> Widziałeś to? Jest ryba. Ty, na pomarańcze.
Karpik? Nie.
No, jest jak nic. Ale ładny. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
O, dobrze widać.
Widać mnie tam na tej kamerze?
Widać, widać.
Słuchajcie, zobaczcie, co tu się dzieje. Nie wiem, zestaw był może 5 <laughs> minut był.
No 5 minut nawet, nie?
Kurczę, jaka fajna frajda. Nie, to nie ma chyba sensu drugą wędkę rozkładać.
No ale poczekaj, poczekaj, bo to może przepływał, wiesz, jakiś samotnik.
Ale ja wiedziałem, że w tym miejscu tam zaraz będzie coś się działo.
Bo wiecie co, ogólnie ugadywaliśmy się, pisałem na grupie, że miałem tutaj siadać. Kamil oczywiście jak zwykle zachował się jak dziad.
Kiedy ty pisałeś, że ty masz siadać?
Podsiadł miejscówkę.
<laughs>
No i ja mówiłem, że tu będą ryby i zobaczycie.
O której godzinie miałeś być?
No i co z tego?
Ja w ogóle nie widziałem, żebyś ty gdzieś tam pisał, że ty tutaj siadasz.
Awarie bywają różne.
Słuchajcie, jest karp, zapewne to jest karp, bo coś innego. A użyłem do tego Waftersa Baton Bites pomarańcza, pelet pomarańcza z czekoladą i do tego zanęta z Bites, Feeder Bites. No i tyle. Rzuciłem 3 kosze dosłownie, żeby tylko zanęcić pod metodę. No i jestem w szoku, nie minęło, no naprawdę, nie minęło 5 minut i ta ryba tam jest. Wędka, którą teraz widzicie, to jest Sportex Rapid Pellet Feeder. A ona już się mierzyła z dużymi rybami, więc myślę, że tutaj maksymalnie będzie około 3 kg, 4. No zobaczymy. Żyłka 0,28. Podbierzesz go?
Odbiorę ci pewnie.
Standardowe miejsce.
Może będzie większy.
Ja przeczułem, że może ten amur się w końcu wyłoni.
Myślisz?
No, powiem ci, tak muruje.
Nie chcę go szorować pod dnie, bo to jest nierówne dno, żeby żyłką nie zahaczył.
Nie, tu ten odcinek jeszcze ma spoko tutaj.
Ja coś tam
Już przeciągłeś najgorszy moment.
czułem, że coś tam było.
Uważaj, żeby tam ci tylko nie uciekł, bo tam znowu górka jest.
I ta opona gdzieś leży.
No, już wyciągnięta nie ma jej.
Ty, powiem ci, że ta ryba jest spora. <laughs> Myślałem, że to będzie jakieś 2 kilo.
Ja tak też czuję, że może być ten amur.
No, powiem ci, idzie fajnie. Zobaczymy. Nie, nie jest taki duży.
Nie, karpik. Ale tutaj są waleczne karpie, naprawdę.
Ale jest żywy. Jest żywy, co nie? Ile on ma? 3 kilo max.
3, 3,5 do...
Ale jest pierwszy. No i dobra, nie podnieś do góry.
Gdzie masz matę?
Jest pierwsza ryba. No mata jest rozłożona już tutaj. A, jest moc! 5 minut i karp. Luty. Który jest dzisiaj luty? 24 luty? Tłusty czwartek jest. Mamy tłustego karpia. <laughs> Wędka znowu zarzucona. Właśnie wspominam z Marcinem, jak żeśmy siedzieli na tamtej miejscówce, tam za nim.
Obok siebie.
Obok siebie na zawodach 2 lata temu?
No, coś takiego.
Chyba 2 lata temu, już 2 lata minęło, odkąd razem wędkujemy. I ja rzucałem moje lewo, on moje prawo.
Ja swoje lewo rzucałem.
Moje lewo, jak patrzę tam.
Aha, no.
Moje lewo, on moje prawo. I ja robię wynik, chyba ze 3 ryby zerwałem, bo tam były gałęzie, ale jakiś tam wynik zrobiłem taki, że ledwo, ledwo, ale zrobiłem. Myślę, kurde, dobrze jest. Bo mi wszyscy, ogólnie jeden karp komuś tam wpadł, może nie więcej, ja tam miałem chyba najwięcej ryb wtedy. No i Marcin tam od czasu do czasu jakiegoś leszczyka czy coś.
Drobnicami, okoniami cię wtedy ładowałem.
Tak, okoniem, drobnicą mnie tam chciał spunktować, ale jeszcze mu brakowało tak z kilo, dobre kilo, myślę, już 5 minut krzyczą, koniec, za 5 minut, czy 5 minut do końca. A nagle Marcin zacina i wywala jesiotra i mnie chyba o pół kilo przegania, bo miał z półtora albo ze 2 kilo ten jesiotr.
No i tak sobie wspominamy. A później jak żeśmy kończyli te zawody, żeśmy siedzieli na tej miejscówce i tutaj to dopiero była walka.
A, cała noc, bo to nocne były.
To było, każdy z nas, ja chyba miałem z 8 albo 9 kilo, a on miał, a on z 12.
A ja 12 i zabrakło mi w całej generalce, wtedy pamiętam kilograma niecałego, żeby cię wyprzedzić.
No i dużo mu nie brakło, żeby w generalce ze mną tutaj wygrać, ale tak jak mówię, tutaj na tych dwóch stanowiskach, tu jak jest parasol i tutaj gdzie Marcin się rozkłada, toczyła się potężna nocna walka. Mi dopiero, on łapał ryby już od samego, można powiedzieć, gwizdka. Ja zacząłem łowić dopiero od północy, ale udało mi się te nie wiem, między 6 a 8 kilo udało mi się wyciągnąć wtedy.
Kamil, powiedz, że wtedy nie zachowałeś się jak kolega, bo ja miałem rybkę piękną. Na takim delikatnym już był dwa razy w podbieraku i wyskoczył z niego amur.
No, miał ładnego amura Marcin wtedy i mu się zerwał, ale tak, no, jak zawody to nie podbieramy sobie nawzajem ryb, prawda? Co się później okazało, wszyscy sobie podbierali, tylko my żeśmy sobie nie podebrali i
Byliśmy w fair play.
może by wtedy tego amura złapał, ale my we dwójkę między sobą w sumie toczyliśmy tutaj największy bój i sami żeśmy sobie ryby podbierali. Tak to wyglądało właśnie.
Znaczy nie podbierali. <laughs>
No sami sobie ryby podbieraliśmy, że ty sobie sam, ja sobie sam.
Aha, no w tym sensie. No dobra, dobra.
Dobra, wracam, bo trzeba drugą wędkę rozłożyć. Nowy kijek do klasyka. Daiwa Enzone. 80 gram wyrzutu, 3,96 długość, 3 składowa i do tego, do kompletu, pamiętacie materiał, kiedy pytałem o jakiś kołowrotek, wiele osób wiele osób chciało, żebym kupił Daiwa Match and Feeder Ninja, Match and Feeder LT 4000, wziąłem taki kołowrotek. Mam nadzieję, że spokojnie 70-80 metr właśnie na tym zestawie osiągnę, jeśli chodzi o klasyka, i będziemy dzisiaj to sprawdzać. Zmontujemy zestaw, nawiniemy tutaj plecionkę o grubości 0,8 8 sploteniową, dodam strzałówkę i wykonamy kilka pierwszych rzutów z buletem o takim załóżmy 30-gramowym, może maks 40-gramowym. Zobaczymy, jak daleko to leci i zmierzymy odległość, a w międzyczasie metoda niech się tam kisi. No i może Marcin, łapiąc na dwie wędki, na razie na jedną, pączka wcina.
Na razie
Wcina pączka, ale może Marcin będzie łapał jakieś ryby, to w międzyczasie coś wam będę mógł pokazać, a ja nawijam tutaj plecionkę i się cieszę nowym nabytkiem. To jest tak zawsze, jak coś się nowego kupi, to się cieszę jak dziecko nową zabawką.
Zestaw mam już gotowy. Robimy rzut i będziemy odmierzali, jak daleko udało się posłać koszyk z zanętą.
Zobaczycie pierwszy rzut i Kamil zerwie.
Pierwszy rzut i zerwę. Już dwa wykonałem.
Ale to się nie liczy, bo było bez przynęty.
A nie no, jeszcze przynęty nie daję, na razie tak rzucam. Zaraz po tym jak zarzucę, tutaj macie dwa paliki, 5 metrów odmierzone. Będę liczył na żywo i zobaczymy, co z tego będzie.
Ja obstawiam, że 75 metr Kamil ma 300.
To by było dobrze, bo ja tak chciałem 50, 70.
50 to ja rzucam 70 metrów.
Teraz zaklipsujemy.
Ale weź te ze siłowroty, bo żyłka mi tam.
Plastikowy, ale jakiś kurde kwadratowy piasek. Ile myślisz będzie? 55? Ja myślę, że 50. Dobra. Odmierzamy. Chwila prawdy.
Ja to do góry.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
5,
6, 7, 8, 9, 10. 3.
6, 6,
To było 5. Nie, do 4. Kamil.
7, 8, 9, 10, 50 metrów, 55, 60 metrów, 65, 70, 75, równe 80 metrów. <laughs>
To dawaj teraz ja rzucę.
80 metrów, zobaczcie, równiutko, bo szczytówką dotykam, zamykam już ten. Dobra, zwijamy, 80 metrów. Powiem ci, że powiem wam, że jak na takiego chuderlaka jak ja 80 metrów osiągnąć, to jest dobry wynik.
Dlatego robi pompki codziennie po 3 razy dziennie, żeby rzucać dalej.
<laughs> Ale ładna wzdręga, ty. Jak ci spadnie, ja pierdzielę, jaka wzdręga.
Ale taki przypał.
Czy wy to widzicie? To jest wzdręga. Wzdręga, która ma co najmniej 30 cm albo i więcej.
Nie ma.
Gdzie masz miareczkę? Tu masz miarkę w tym swoim cykaczu chyba, co nie? Czy nie? Ale wzdręga, ja! Jaka piękna wzdręga, zobaczcie sami. Co się stało z płotką, jak chcieliśmy ją nagrać, jak ją wypuszczamy?
Niech się wam lepiej Kamil pochwali, bo on to zawsze wszystko psuje.
Marcin, no chciałem ją zanurzyć.
Chciał dać jej się wody napić, tak do mnie powiedział. Czajcie to?
<laughs>
Chciał się dać rybie wody napić. No przecież jak można się dać rybie wody napić?
I uciekła mi. <laughs>
No on jest po prostu, ja nie wiem, nie?
Ale bo mieliśmy nagrać specjalne ujęcie, jak miało się ono nazywać?
Slow.
Motion, czy jakoś tak, kurczę. No i co z tego wyszło? Wyszło, masz jaki to...
No wyszło twoje.
Marcin powiedział, masz swoje slow. <laughs> Nagrywaj jak ucieka.
Taka piękna wzdręga.
Co nie?
Te drań. Dobra, lecimy dalej, bo sobie tak pykam, pykam tą procą i tak jedno branie, drugie, ale coraz krótsze, bo już gumki muszę tu związywać.
No ale nagraliśmy, złapałeś. Jest coraz krótsza ta proca.
Guzełek.
<laughs> Dobra, idę, miałem tam na klasyka jakieś dziwnięcie, idę przerzucić.
Trzeba, znowu jakiegoś ślepak tam przepłynął i dlatego.
To już jak drugą rybę złapię, to już są umiejętności.
<laughs> Umiejętności taci pokazałem na klasyka. Bo nic nie działa, ale tu już popatrzcie, cały czas targam. Zaraz następna będzie.
Dobra, czekam.
Tak jak było z Michałem na Odrze. Mówię, Michał, patrz, jeszcze jedna będzie i jeszcze jedna i zaraz patrz, o. Jak jest lenistwo i po prostu nie chce się zakładać wędki do nęcenia, to jest taki przyrząd jak proca. Robię sobie takie kuleczki. Naciągam sobie procę, oczywiście jeszcze ją napędzam. I sobie tam leci. O! Idealnie.
Mówi, że teraz będą brały.
No nie wiem, zobaczymy. Czas pokaże. Oczywiście to jest ziemia bełchatowska.
Z klejem i z robakami.
Z klejem i z robakami.
No i dobrze, delikatnie podnęcone, może coś z tego będzie. W końcu mamy
Dzisiaj bez joka.
dużo czasu.
Ale to dobrze, bo ja bym podał joka, to przyjąłem, że tutaj leszcz, płoć
A my chcemy karpie.
by wchodziły, a więc Kamil się bardzo nastawi.
Musisz mnie dogonić.
Spokojnie, Kamilku. Ile razy było tak, że prowadziłeś i tak zostajesz na samym tyle? Znaczy ja ogólnie jak strzelam procent, to myślę, że tam Kamil stoi.
Aha.
I tak mówię, a bym mu
Jak Marcin strzela z procy,
o, i tam mówię, tam jest i w głowę dostanie.
to aż z zębów plomby wypadają.
Mhm.
Albo jak Mojżesz suchą nogą przez Morze Czerwone przechodzi. <laughs>
<clears throat>
O właśnie. No to prowadź, prowadź ten swój lód zbłąkany. Tam gdzie ryby biorą. Idę też sobie przerzucić.
Czekaj, ja za chwilę będę chodził po wodzie.
O, jeszcze lepiej, kurczę. Awans.
Level wyżej.
<laughs> Lewej wyżej, tak jest. To już parę tysięcy lat później. <laughs>
Chyba parę tysięcy lat wstecz.
Później, bo najpierw był Mojżesz, a później był Jezus.
A tyle są na te kulki, nie?
Lecą ładnie, no, żeś się wprawił. Super leci.
A i tutaj mój skromny zestawik. No jeden karp już wyszedł, jak widzieliście na samym początku.
To był ślepy karp.
On mówi, że ślepy jakiś ślepy.
Słuchajcie go.
Ja się tak dobrze przygotowałem. Posłałem 3 podajniki metody z zanętą i tylko rzuciłem.
No, to bardzo.
Nie zdążyłem dobrze się nagadać do tej kamery, a tu nagle jest, jedzie, kurczę. Znaczy nie jedzie, tylko się zgina. Patrzcie, jaki mam zajebisty cień. Cień łowcy.
Który wystrasza ryby, no.
Co cię wystrasza, to wabi, wabi.
Nie wabi, chłopie, straszy tylko ryby.
Wabi, wabi. Strzelaj z tej procy tam w gołębie.
Słuchajcie, jaka akcja. <laughs> Staliśmy przy aucie, jedliśmy kanapeczkę sobie ze smalcem i ten. I idziemy, mówimy, że idziemy zestawy przerzucić. A Kamilowi odjazd na białe robaki z 80 metr.
Na białe robaki. 3 białe robaki. Nie, teraz był gdzieś 60.
No może, ale patrzcie, co się z podpórką stało.
Tak wygięło wędkę.
Połamana leży. <laughs> Dwie wędki mu zrzuciło praktycznie do wody, nie?
Słuchajcie, słuchajcie, ja wam tu pokażę. Wędki były tak. Tak wygięło wędkę, że aż strzeliła ta. Strzeliła, grzebień strzelił.
Podpórkę wyrwało.
Ty, ale ja jeszcze muszę jakoś dzisiaj wędkować, one muszę ją skleić.
Ja mam, tu dam ci drugą, jak chcesz.
O! Czekaj, bo ja tu klipsa mam, zaraz dojdzie do klipsa.
No to no przykryć go trochę, co tam masz?
16 tu mam przypon.
Nie, to chłopie, śmiało, targaj. Patrzcie, ja nęciłem procą na 60 metrze i dziad się przerzucił tam, dobrze się teraz przyznał.
Jest moc dzisiejszego dnia. Zobaczcie, jak się fajnie. I teraz tak, jest ochrzczona wędka Enzon Daiwa. I zobaczcie teraz, jak ona fajnie pracuje. Jakie ma ugięcie. Plecionka 0,8, ośmiosploteniowa, tak jak mówiłem wcześniej. Ale kijek fajnie się zgina. Zobaczymy, jaka ta ryba będzie, o ile ją doholuję, bo mam przypon 0,16.
Spokojnie wejdzie.
Nie.
Nie, ładny.
Hola. Taki sam jak tam.
Większy ten.
Większy?
Mhm.
Aaaa, mamy rybkę, mamy rybkę, ulala, ulala.
Dobra, dawaj na matę.
Hop, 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 hop. Hop. Ale żółciutki?
No kolory mają piękne tutaj, te karpie.
Jak cukiereczek. No. Ach, ten chyba dłuższy od tamtego.
Dłuższy, no.
Jakby był dłuższy.
Patrzcie, wszystkie żyłki mu normalnie widać.
Żółty, co jakby żółtaczkę miał.
No podobnie jak ty.
Podobny jak ty. <laughs> Tak? Jest podobieństwo? Bracie! Gdzie cię zostawili? I za wargę. Ty, wiesz co, prawie wędkę żeś kurde do wody. Same straty są, tak. Grzebień połamany.
<laughs> No to w końcu czas kupić nowy.
No jest kupiony u Denysiaka.
<laughs>
Bo pocztą długo szło.
Dobra, to ci ten, jutro wezmę.
O, weź mi jutro właśnie. A ten jest dłuższy, rzeczywiście. Zobaczcie. Taki fajny karpik. Rybka. Um, um, um. I ją do wody. Cyk, cyk, cyk.
To jest.
Można w lutym łapać karpie? Można, tylko trzeba wiedzieć gdzie. Kończymy dzisiejsze wędkowanie. I wpadły dwa karpie.
I jedna krasnopióra.
Krasnopióra wzdręga, bardzo ładna wzdręga.
Wzdręga.
Karpie były oczywiście niewielkie, ale to jest już końcówka tej zimy, można powiedzieć.
Około 3 kg.
Pogoda zapowiada się coraz cieplejsza, noce coraz cieplejsze, ten karp w końcu ruszy, ale i tak nie ma co narzekać. Metoda odpaliła na, można powiedzieć, na żwirowni, prawda, trudnym zbiorniku.
No tak, tak.
I udało się złapać jedną rybę na metodę, jedną na klasyka. Nie mamy co narzekać.
Tak.
Posiedzieliśmy, było dość ciepło.
Pośmiali się jak zawsze.
Co nie? Pośmialiśmy się, parę shortsów wam wrzuciliśmy, więc te shortsy, co widzieliście wcześniej na naszym kanale, to na plus.
Tak. Dzień spędzony na plus.
Zapowiadają właśnie ten film, który żeście obejrzeli. Miło, że jesteście znowu z nami, razem z nami. O właśnie, gdzie się obracasz?
Cześć, bo patrzyłem, bo tam jeszcze branie może być.
Myślisz, że jeszcze coś ciągnie?
No może.
Złamany grzebień, coś się działo, przygoda była nowa.
Kamień zawsze coś musi popsuć.
Nowa wędka ochrzczona. Widzimy się na następnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Zostawcie i łapkę w górę.
Suba.
Cześć.
Na razie.